Cześć, witaj, shalom. Cokolwiek teraz robisz, cieszę się, że mogę na moment wskoczyć w twój plan dnia po to, żeby podzielić się paroma słowami w ramach podcastu Nie wszystko jedno. Kilka dni temu byłem na takim spotkaniu z kilkoma pastorami z różnych części Polski. I dyskutowaliśmy na temat tego, co obecnie dzieje się na Bliskim Wschodzie i rozmawiając o tym, zaczęliśmy powoli dotykać tematu tego, w jaki sposób też te rzeczy, które dzieją się tam, ale też i w ogóle sytuacja w świecie i sytuacja duchowa w świecie wpływa na to, co dzieje się w Kościele. I w pewnym momencie, rozmawiając o Kościele i o ludziach, którzy w tym Kościele są, którzy ten Kościół tworzą, w różnych jego przejawach, odsłonach, obrazach Kościoła różnych wspólnot, wyznań, denominacji, pojawił się tak ważny wątek, tak istotny wątek, który zaprząta moją głowę od paru dni, także stwierdziłem, że potrzebujemy go poruszyć w ramach naszego podcastu. To jest wątek, który tyczy się nas wszystkich. Tyczy się ciebie, tyczy się mnie, a będzie tyczył się nas jeszcze bardziej jako Kościoła. Kościoła, który wkracza w bardzo szczególny czas. Otóż teraz rozpoczynamy Adwent, czas przygotowania na przyjście Jezusa, więc pozwól, że dotknę tym podcastem czasów ostatecznych. Chcę dotknąć tematu jedności i właśnie tego, co wydarzy się w tym Kościele czasów ostatecznych, bo przed nami, a zatem zapraszam Cię, porozmawiajmy o tym więcej. Witam Cię w podcaście poświęconym jedności i charyzmatycznej odnowie Kościoła. To przestrzeń, która łączy ludzi, szczególnie tych, którym nie wszystko jedno, a którzy są gotowi w swoich domach, miejscach pracy i wspólnotach wiary budować mosty, łamać uprzedzenia i odważnie służyć odnowie Kościoła. Jedność to nie opcja, to szansa. Nie tylko w Kościele, ale też w naszych relacjach i społeczeństwie. Przekonaj się o tym i dołącz do społeczności ambasadorów jedności oraz tych, którzy pragną duchowej odnowy Kościoła w Polsce. Podpowiem Ci, jak to zrobić. Zapraszam, Karol Sobczyk. Wierzę w to bardzo mocno, że Kościół w czasach ostatecznych będzie poruszał się w nadprzyrodzonej jedności. To będzie się działo z wielu powodów. Jednym z nich jest przede wszystkim to, że zmienia się sytuacja Kościoła. Pomyśl o tym ze mną, że dotychczas przez kilkanaście wieków Kościół funkcjonował w erze chrześcijańskiej. To znaczy społeczeństwo wokół niego żyło w pewnej chrześcijańskiej narracji, chrześcijańskiej wizji, właśnie w której to społeczeństwo żyło, funkcjonowało i rozwijało się.
Nie mam na myśli tego, że ludzie tych społeczeństw byli naprawdę wierzącymi ludźmi. Mam na myśli to, że żyli w taki sposób, jak żyli wszyscy. A wszyscy żyli w taki sposób, że przyjmowali pewne rzeczy za pewnik, na przykład to, że Bóg jest, albo to, że w niedzielę potrzeba iść do kościoła, a także, że są pewne rzeczy, które nie są mile widziane w społeczeństwie albo właściwie widziane, takie jak życie bez ślubu, takie jak rozwody i tym podobne. Więc Kościół Chrystusa, żyjąc otoczony taką chrześcijańską narracją, nosił poczucie siły. A zatem chrześcijaństwo było silne, a kiedy chrześcijaństwo jest silne, to istnieje pokusa toczenia wojen religijnych i walki o wpływy między chrześcijańskimi denominacjami. Kościół miał przez to też skłonność do głoszenia samego siebie. Wierzę jednak, choć znacząca część Kościoła tego jeszcze nie dostrzega, że żyjemy właśnie na krawędzi dwóch er Kościoła. W ostatnim czasie dość dużo o tym mówię, podróżując w różne miejsca. Dzieliłem się tym w Gródku nad Dunajcem, mówiłem o tym w Rybniku, w Chełmie, w Bąblinie, też w innych miejscach i będę z pewnością mówił o tym jeszcze, jeszcze dużo. Wierzę, że Kościół pierwszy raz od wielu wieków znajduje się właśnie na nowo w erze apostolskiej, czyli w sytuacji, w której jest otoczony przez zupełnie inną, niechrześcijańską narrację, która panuje w społeczeństwie. Mam nadzieję, że więcej będę mógł Ci też o tym opowiedzieć przy jakiejś innej okazji, ale to, na co chcę zwrócić uwagę, to na to, że Kościół żyjący w erze chrześcijańskiej zachowuje się zupełnie inaczej niż Kościół, który żyje w erze apostolskiej. Bo Kościół w erze chrześcijańskiej dąży do tego, aby pokazywać więcej cnót chrześcijańskich niż w rzeczywistości ma, a Kościół w erze apostolskiej, otoczony przez niewierzące środowisko, ma skłonność do tego, aby pokazywać dużo mniej cech i cnót chrześcijańskich niż w rzeczywistości posiada. Więc Kościół będzie funkcjonował teraz inaczej i ten wymiar jedności będzie z pewnością dużo, dużo mocniejszy. I jestem przekonany, że właśnie w erze apostolskiej Kościół przestanie głosić sam siebie, jak to miało miejsce wcześniej. Nieraz i nieraz było to zbyt wyboldowane, zbyt wzmocnione, zbyt ważne, a wróci do głoszenia Ewangelii o Królestwie. Wierzę, że mimo tego, że pewne podziały funkcjonują między nami, to te podziały staną się nieistotne, a Kościół będzie oczyszczany i będzie poruszał się w coraz większej Bożej mocy. I nie wiem jak ty, ale ja za takim Kościołem tęsknię. Wierzę, że to, co zobaczymy, to będzie wypełnienie się słowa, które mówi o Kościele czasów ostatecznych w taki sposób, gdy święty Mateusz zapisał, że ta Ewangelia o Królestwie będzie głoszona po całej ziemi na świadectwo wszystkim narodom i wtedy właśnie nastąpi koniec. A więc Kościół czasów ostatecznych będzie Kościołem poruszającym się w nadprzyrodzonej jedności.
Kiedy baptyści, metodyści i katolicy, ożywieni Bożą łaską, Bożą mocą, będą razem stawać w służbie Królestwa. To Jezus Chrystus i Jego Królestwo będą pierwszym. Będziemy w służbie tego Królestwa. Będziemy rozpoznawać ludzi Królestwa nie po denominacjach, ale po owocach. I wierzę, że jako Kościół zaczynamy doświadczać tego rodzaju nadprzyrodzonej jedności. I widzę to już teraz, na przykład na spotkaniach Wspólnoty Głos na Pustyni, kiedy do sali przychodzi wielu katolików, ale przychodzi też wielu ewangelików. Ostatnio była cała grupa z Kościoła Zielonoświątkowego. Przyszli po to, żeby razem uwielbiać, żeby razem się zbudować, razem się nakarmić. I wracali pełni takiej wdzięczności za to, że takie rzeczy się dzieją. I ja się bardzo tym cieszę. Ile razy widzę, że możemy być razem, że to już nie jest tak jak kiedyś, że żyliśmy w podziałach, że żyliśmy gdzieś w ofensywie do siebie nawzajem, ale że możemy stawać w jedności, która nie była obecna jeszcze całkiem niedawno. Jeszcze kilkanaście lat temu takie rzeczy naprawdę nie były możliwe. Jednak Ewangelia Świętego Mateusza pokazuje nam, że ta niezwykła jedność rodziny Chrystusa, którą zobaczymy w pokoleniu Kościoła czasów ostatecznych, będzie miała miejsce w tym samym czasie, w którym tę rodzinę Kościoła przeniknie kultura zdrady. Mówiąc inaczej, narody będą zdumione rodzajem więzi, rodzajem przynależności, będą zdumione jednością rodziny Boga, która będzie niezwykłym świadectwem, mówiącym o tym, że Jezus żyje i że Jezus wraca. I uczniowie Jezusa będą zgromadzeni wokół Chrystusa i pomimo złamania, pomimo prześladowań, pomimo trudności, będą przyjmować miłość, będą przyjmować siły, będą przyjmować dalsze zaopatrzenie od Boga. Ale Kościół nie będzie wolny od trudności. I Słowo mówi nam o tym, że pojawi się wiele zmagań w przestrzeni oskarżeń, w przestrzeni pomówień i w przestrzeni zdrady. I o tym chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć, bo myślę, że to jest tak ważne dla nas, uczniów Jezusa, szczególnie tych, którzy służą sprawom jedności, że w takim czasie, takim czasie jak ten, musimy nauczyć się od Boga przezwyciężania ducha oskarżenia i musimy uczyć się trwania w zaufaniu Bogu i takiej miłości, która zakrywa wiele grzechów. Pozwól, że powiem to, to jeszcze szerzej albo inaczej. Musimy po prostu wołać do Boga, prosząc, żeby pokazał nam to, co On widzi i pozwolił nam poczuć to, co On czuje do ludzi wokół nas. Ponieważ wiele osób wokół nas, wokół mnie, wokół ciebie, w tym samym czasie, kiedy będziemy doświadczać jedności i wzrostu w tej przestrzeni, będzie jednocześnie ulegać temu, żeby żyć w oskarżeniu. Święty Mateusz napisał w ten sposób: wówczas wielu zachwieje się w wierze.
Będą się wzajemnie wydawać. Jedni drugich będą nienawidzić. Powstanie wielu fałszywych proroków i wielu w błąd wprowadzą, a ponieważ wzmoże się nieprawość, oziębnie miłość wielu. Nie wiem, jakie jest twoje doświadczenie z oskarżeniami. Moje jest takie, że kiedy ktoś mnie o coś oskarża, to moje serce ma tendencję do tego, żeby się zamknąć. Więc z powodu oskarżenia doświadczam takiej pokusy, żeby zamknąć moje serce. I to jest wielka pokusa, którą przeciwnik próbuje osłabić Kościół przez oskarżenie. Chce przekonać ludzi wokół ciebie, żeby oskarżali i czynili widocznym świadectwa twoich porażek, twoich niepowodzeń, twoich grzechów, tak żebyś został zamknięty w narracji innych ludzi, w narracji tego, jak cię źle potraktowali, albo że nie dostałeś tego, na co zasłużyłeś, żebyś był zamknięty, zamknięty, odizolowany. Ale kiedy to przezwyciężymy, kiedy to przezwyciężymy jako Kościół, kiedy zwyciężymy nad tym podwójnym oskarżeniem, to wygramy. Wygramy jako uczniowie Jezusa i wygramy jako Jego rodzina. Więc będziemy mieli wokół siebie wielu ludzi, którzy będą przychodzić do nas ze słowami potępienia, ze słowami oskarżenia. Ja sam często tego doświadczam, kiedy słyszę, że jestem kłamcą, albo że jestem zwodzicielem, albo że jestem zdrajcą Chrystusa, albo kiedy otrzymuję wiadomości, w których czytam, że ktoś obiera sobie mnie za cel, albo że modli się o jakieś nieszczęście dla mojej rodziny. Te rzeczy dostaję. To są rzeczy, które regularnie spływają na moją skrzynkę czy na mojego messengera. I gdybym słyszał to tylko od ludzi niewierzących, albo gdybym to słyszał tylko od ludzi religijnych, czyli nie mających doświadczenia nowego narodzenia i życia w Chrystusie, to to nie byłoby tak bolesne. Ale Słowo mówi, że w tych dniach, dniach ostatecznych, w tym czasie przed przyjściem Chrystusa, przeciwnik będzie przychodzić do nas jako oskarżyciel braci. Czyli wróg nie będzie chował się za wrogami Boga, ale za twoimi braćmi. Będzie usiłował wprowadzić twoje życie w błąd. Będzie robił wszystko, żeby przez oskarżenie zatrzymać twoją miłość. Zatrzymać przepływ Bożej miłości przez twoje życie. Chcę cię dzisiaj zachęcić i dlatego nagrywam ten odcinek. Załóż szaty od Boga. Weź nowe szaty od Niego. Przyjmij to, że Bóg wypowiada z miłością słowa, że dla tych, którzy są w Chrystusie, nie ma już potępienia. Wyznaj Bogu to, co potrzebujesz wyznać i nie zatrzymuj się w miłości do innych. Również do tych, którzy te oskarżenia kierują przeciw tobie. Nawet jeśli stają w miejscu oskarżenia, nawet jeśli z czegoś cię okradają, nawet jeżeli stają w tym niewłaściwym miejscu, nie pozwól na to, żeby stracić z oczu perspektywy brata. To jest twój brat, to jest twoja siostra, to jest nasza rodzina. Boża miłość jest tak samo hojna względem nich, jak względem ciebie czy mnie. Chcę cię zachęcić, bądź szafarzem hojności Boga.
Nawet jeśli ludzie stają przeciw tobie. Nawet jeśli doświadczasz zranień. I powiem ci, że z doświadczenia wiem, z doświadczenia wiem, jak bardzo to jest trudne. Nie z teorii, nie z książek, ale z własnych doświadczeń. I wiem, że wróg chce, żeby ludzie, z którymi mieszkasz, ludzie, z którymi pracujesz, ludzie, z którymi służysz w królestwie, on chce, żeby ta narracja oskarżenia była skierowana w twoją stronę, żeby ostatecznie zgasić twoją miłość i zamknąć drogę dla pojednania i mocy zjednoczonej rodziny Kościoła z Jana siedemnaście. Dlatego, kiedy myślę o jedności, myślę o tym, jak ważne jest to dla Boga, to myślę o tym, że nasza jedność polega na dojrzewaniu. Na dojrzewaniu i przezwyciężaniu oskarżenia we własnym sercu. Polega na posiadaniu miłości, która zakrywa wiele grzechów pośród nas. Nie tych popełnionych przez ludzi niewierzących, ale tych popełnionych przez ludzi będących w ciele, w ciele Chrystusa. Chcę cię zachęcić, żebyś się nie poddawał, nie ulegał zniechęceniu, żebyś był zawsze gotowy do tego, aby zdać sprawę z nadziei, która jest w tobie. Żebyś nie ulegał tym różnym słowom, które mogą być przykre, które mogą być trudne, które jak się przykleją do ciebie, i wiem to z doświadczenia, z początku nie chcą się odkleić, potrzebujesz spędzić czas z Ojcem, żeby móc z tego wyjść. Ale jednocześnie chcę cię zachęcić do takiej radykalnej, niepowstrzymanej miłości, takiej, której nikt nie zatrzyma, takiej, która przewyższy to wszystko i która sprawi, że pomimo tych różnych rzeczy, które mogą się przydarzać nam, też tych bardzo bolesnych, przyjmiemy innych tak, jak Bóg przyjmuje nas, mimo zranień, które zadajemy Mu my. Oczywiście jest przestrzeń na postawienie mądrych granic, jest, jest przestrzeń na to, żeby nazwać zło złem, tego nie neguję, ale chcę powiedzieć o tym, że potrzebujemy być ludźmi miłości, ludźmi, którzy są znani z tego, że pomimo przeciwności są gotowi do tego, aby nie zrezygnować, nie zrezygnować z miłości, którą ożywił nas Ojciec i której nie pozwalamy oziębnąć, ale której pozwalamy wywrzeć szeroki wpływ na ludzi wokół nas i tych, którzy są bliżej, i tych, którzy są dalej. Tak aby ostatecznie przez zjednoczony Bożą miłością Kościół świat uwierzył, że Bóg posłał Syna, aby każdy, kto w Niego uwierzy, już nigdy nie zginął, ale aby miał życie wieczne. Bardzo dziękuję Ci za dzisiejszy podcast, za dzisiejszy czas. Gdybyś w jakikolwiek sposób chciał, chciała nam pomóc w tym, żebyśmy mogli robić to dalej, chcę Cię zachęcić do tego, żebyś wszedł, weszła na stronę w w w kropka nie wszystko jedno kropka p l. Tam mamy zakładkę Wspieram i w tej zakładce możesz stać się też częścią taką praktyczną przez, przez finanse tych działań, które realizujemy. A jeżeli jesteś z Krakowa lub z okolicy, zachęcam Cię, przyjdź na spotkanie Wspólnoty Głos na Pustyni w drugą, czwartą lub piątą środę miesiąca. Najbliższy z nich będzie trzynastego grudnia. To będzie takie przedświąteczne spotkanie, na które Cię zapraszam i wierzę, że będziemy mogli razem nie tylko doświadczać, ale też smakować tego, czym jest rodzina Boża, która żyje razem, która funkcjonuje razem, pomimo różnic, pomimo podziałów, ale razem decydując się na to, by Chrystus i Jego panowanie, Jego władza, Jego królestwo były pierwsze. Do usłyszenia za dwa tygodnie. Pozdrawiam Cię serdecznie. Shalom.